Mieliśmy okazję pożegnać naszych paralimpijczyków. Oni są dobrze przygotowani, oni są pełni nadziei i strefa kibica to jest po pierwsze wsparcie dla nich, ale myślę, że bardziej wsparcie dla nas, bo oni będą skupieni, oni będą, jestem przekonany, zdobywali medale, także przywiozą medale, myślę, że też złote medale nasi gorzowscy sportowcy, a my możemy dzisiaj tutaj trzymać za nich kciuki, przeżywać te emocje. No oni będą przeżywali inne, bo to jest, to jest występ, to jest czteroletnia praca, to jest coś absolutnie wyjątkowego, a my możemy ściskać kciuki, a zawsze lepiej ściska się kciuki w dużej grupie z przyjaciółmi.
W kolejnych dniach będzie moc atrakcji, będzie łucznictwo, będzie strzelectwo, będzie tenis stołowy, będą atrakcje rysunkowe, arteterapia, szachy, także moc atrakcji, darmowe dmuchańce. Kibicujemy naszym gorzowskim paralimpijczykom. Wysłaliśmy ich do Paryża dziewięciu, także zapraszamy serdecznie do kibicowania, trzymajmy kciuki i bawmy się razem.
Trzeba być, bo to jest ważny dzień dla gorzowskiego sportu również. Dziewięciu sportowców z Gorzowa samego. Trzeba kibicować, dopingować.
Trzeba być, trzeba kibicować, trzeba się spotykać z ludźmi, trzeba być na takich imprezach. Cieszymy się, że można. Można przyjść z dziećmi, są atrakcje. Super.
Obowiązek, ale przede wszystkim również y, jesteśmy przyjaciółmi klubu y, Start. I dlatego fajnie w parku, przyjemnie, pogoda dopisała, także naprawdę.
Od początku wspieram, bo bardzo dobrą robotę chłopaki, nasze dziewczyny odwalają i jestem stuprocentowa za nimi, że wygrają. Jak najwięcej medali przywiozą.
Jest to coś, co, tak, co wiąże kibiców, tych miejscowych zawodników, którzy z danego miasta czy z danej miejscowości są, funkcjonują. Jeżeli takie strefy powstają, to jest to ogromna taka energia, bo te informacje, że strefy są, one docierają do zawodników i to jest ogromne, ogromnie przyjemne. Ja tylko i wyłącznie z, z pamięci, kiedy e, mój trener z, oglądał z rodziną, ze znajomymi, z innymi trenerami e, starty moje na igrzyskach, też dla mnie było to takim bardzo fajnym zastrzykiem energii do tego, że um, warto dać z siebie wszystko, powalczyć, bo e, no wszyscy czekamy na te sukcesy e, i tak naprawdę czekamy na ukoronowanie ciężkiej pracy e, tych zawodników, którzy pojechali na paralimpijskie zmagania.
Miasto zawsze wspiera naszych paraolimpijczyków. Serdecznie zapraszamy do strefy kibica, która jest do siódmego września włącznie otwarta dla naszych mieszkańców. Serdecznie ich zapraszamy, abyśmy razem mogli im kibicować. To oni nam pokazują, że tak naprawdę to, te wszelkie granice nasze są w głowie. Oni pokazują, że można tak naprawdę wszystko. Trzymamy za nich kciuki.